Siemaneczko, z tej strony Jacob i dzisiaj sobie pogramy FIFA Ultimate Team i stworzymy nasz własny zespół, na którym ja i wy, moi widzowie, będziemy pracowali aż do kolejnej FIFA. Czyli zostało nie wiem ile miesięcy. To se pominiemy.
Witamy w FIFA Ultimate.
Hmm. Właśnie nie wiem, który kraj wziąć, który jest.
Pierwszą decyzją, której musisz dokonać jako menedżer, jest ustalenie pierwszego składu.
Hmm.
Wybierz swoją paczkę powitalną.
Hmm.
Wybór konkretnego kraju zwiększa szanse na otrzymanie piłkarzy danej narodowości.
Tutaj są jeszcze inne. Anglia, Argentyna, Hiszpania. Ja chyba wezmę Francję, tak wam powiem. I uwaga, trochę przesunę. Jak widzicie, ja jestem tam. I ja nie patrzę, co trafiliśmy. I dobra, już jesteśmy w zespole.
Oto twój pierwszy skład.
O, ciekawe. O, je mamy grać.
Poświęć chwilę uwagi na zapoznanie się z zawodnikami. Gdy już to zrobisz, od razu przejdziemy do wzmacniania twojego zespołu Ultimate Team.
Sonolu. Tam jest atak. Czekajcie. Ustawię jeszcze sobie trochę. Okej. Dobra. I dobra. O, Lorient Kościelny.
Aby wzmocnić skład, udostępnimy Ci piłkarza na wypożyczeniu, który pozwoli załatać braki na wybranej pozycji na pierwsze kilka meczów.
Dobra. Mhm. Dobra. O, Piechocki. Dobra. Zamiast tego. Tak.
Ultimate Team wypożyczonym piłkarzem można rozegrać ustaloną z góry liczbę meczów.
Kogo mamy? Um, ja chyba sobie wezmę Komana.
Po zakończeniu ostatniego spotkania zawodnik opuści.
O, był Ribery.
Każdy klub potrzebuje swojej tożsamości.
Zauważyłem.
Wybierzmy strój podstawowy i wyjazdowy.
Teraz sobie obniżę. Okej.
Oba wzory możesz później zmienić, gdy już znajdziesz w grze więcej strojów.
Tutaj sobie wezmę Manchester United i... Hmm. Nie, Fernand, Urugwaj, Celtic. YouTube T V, dobra, biorę ten, ten.
Herb klubu pomoże podkreślić tożsamość zespołu.
No wiadomo, Barcelona, chociaż nie przepadam za tym klubem.
Gratulacje!
Dobra, i się nazwiemy Marsylia ta, aha. Dobra, więc jedziemy. Eee. Dobra. Dobra. Dobra, i potwierdzamy tak. Dobra. Eee, ucz się dalej. Mhm. Dobra. Więc widzimy się, jak już ułożę. Z... Dobra, więc tak wygląda nasz skład. Mm, jak widzicie, jest Kingsley Coman, Kościelny. Właśnie nie umiem tego piłkarza, na którym jest teraz znacznik na P S-ie, wymówić nazwiska, więc zobaczmy. Guendouzi. Po prostu Mateo będę na niego mówił. <clears throat> Dobra. Więc widzimy się w meczu.
Pierwsze historyczne spotkanie.
Dobra, już jesteśmy w meczu, więc jedziemy z,
Zespół składano trochę na szybko, zawodnicy może nie z najwyższej półki.
z pierwszą akcją.
Skład będzie dopiero czekają wzmocnienia. Celują wysoko, ale jak wszystko będzie to wymagało czasu.
Dobra.
Muszą się zgrać, potem zacząć wygrywać na lokalnym podwórku, a później przyjdą trofea.
Wrzuta i nie ma.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy.
Dobra.
Na boisko wyjdą w standardowym cztery cztery dwa z pomocnikami grającymi w linii.
Dobra. O, kiwał mnie, no.
Dwaj napastnicy powinni stanowić ostateczną siłę ognia.
Dawaj, dawaj, dobrze.
To klasyczne ustawienie, w którym pod...
Oj, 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 oj. I nie ma.
Uderzenie, pewna interwencja, ma piłkę w rękach.
Dobra, jedziemy z kontrą. Aj, nie ma nikogo. Dobra, widzimy się w kolejnej.
Na skrzydle Nowa Jakość debiutuje najnowszy nabytek zespołu i sporo się po nim spodziewamy.
Dobra, już jesteśmy w kolejnej akcji. Chyba. Mhm.
Ma imponującą szybkość i dogranie, a celny był jego znakiem rozpoznawczym w poprzednim zespole.
Dobra, odbiorę piłkę, postaram się. Nie. A bo tu przecież jakim fenuła drzwi.
Dzisiaj debiutuje w składzie swojej nowej drużyny klubowej Laurent Kościelny, swego czasu przymierzany do reprezentacji Polski.
Dobra, szybko, aj. Dobra. Mhm.
Zdecydował się jednak na grę dla Francji. Jego ojciec tak reklamował kiedyś umiejętności syna.
Sorry za ten komentarz, ale
Świetnie gra w powietrzu, jest twardy i strzela gole.
ten można się, może, dla mnie, ja się uczę o nowych piłkarzach.
Idealnie pasuje do prywatnych. Lionel Messi.
Trochę. A tego tutaj nazwiska nie słyszałem.
Pogba.
Messi. Hmm, kto to może być?
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
Ha! Troll.
Leo Messi strzela!
Wiadomo, że znam. Dobra, widzimy się w kolejnej. Dobra, jesteśmy.
Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło.
Ale straciłem piłkę przez to, że musiałem włą- włączyć nagrywanie.
Przejęli piłkę. Paul Pogba. Ależ okazja Messiego!
Dobra. Jak na razie są cztery minuty.
Zmarnowana okazja, o wiele za wysoko.
No, no pięć minut. No.
Laurent Kościelny.
To trochę zmarnowaliśmy na, na ten, na rozpoczęciu.
Ru. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Nie miał puścić. Dobra, widzimy się w kolejnej akcji.
Piłkę.
Dobra, będziemy mieli piłkę.
Ru.
Szybko. Nie. Główkuj, please. Dobrze. Będziemy sobie budować powoli atak. Powoli, mówię. Aż dojdziemy do pozycji strzeleckiej.
Ru.
I...
Piłka posłana w pole karne.
Aj.
Czy ktoś zdoła strzelić?
Oj, oj, oj. Przyjęli.
Gerrard. Jest.
No jaki faul. Dobra, widzimy się w kolejnym.
Co to za gra? Jest gol!
Dobra, i teraz strzeliłem bramkę.
Ta bramka to dla kibiców na pewno bardzo miłe zaskoczenie.
Zapomniałem włączyć nagrywanie, bo musiałem się skupić.
Na trybunach Barrytera szał radości.
Ładna bramka, pokażę wam powtórkę.
No ale mają powody, prowadzenie w takim meczu to nie byle co.
I Alisson to nie wpuścił.
Lekarz klubowo ciągle już się wydawało, że się Dobrze sobie Dobrze się pokazał.
Dobra, więc widzimy się w drugiej pewnie połowie, bo już się nic... Dobra, mamy akcję, patrzcie. I panie sędzio, tam był faul. Tak powiem jedynie swoim zdaniem. Już jest druga połowa.
Paul Pogba.
Przejął mój, dobra. Tak zrobimy i tak.
Czy zdecyduje się na wrzutkę?
Miała pójść wrzutka, ale odebrał mojemu graczowi piłkę.
Salah. Van Dijk.
Więc widzimy się w kolejnej. Dobra, już jesteśmy w kolejnej akcji i teraz postaram wam się nagrać całą drugą połowę.
Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Teraz przejmij to podanie i co dalej?
<clears throat> Oj. Tutaj błąd z mojej strony, ale go naprawiliśmy.
Ależ nieudane podanie, co za głupia strata.
Dobra. No nie, no nie.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Szkoda, że tego nie przyjął.
Rio Ferdinand teraz.
Nie przyjął ten tak dobrze.
Van Dijk.
Hmm. To będzie seria taka zwykła. Po prostu FIFA dziewiętnaście Ultimate Team.
A teraz Gerrard. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej.
Um, odcinki będą jed-, ka-, w ka-, co tydzień jeden.
Gerrard. Wybijają teraz do przodu. No, mogą teraz skarcić rywali.
Więc będzie fajnie, tak powiem. Hmm.
A teraz Gerrard.
I piszcie w komentarzach, jak wolicie, żebym tylko pokazywał akcję.
Rashford. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić.
Ojej. I teraz się rozgadałem i straciłem bramkę.
I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero na tym rumieńcu.
Akinfenwa. A i chciałbym powiedzieć, piszcie ten, piszcie w komentarzach, jak chci-, wolibyście.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Czy chcecie oglądać y, ten, najlepsze akcje z, z, z drugiej, z pierwszej połowy, a z drugiej tylko, a drugą całą połowę.
Wyrównanie w tym spotkaniu. No, ładnie pomyślane. Świetnie rzucił prostopadle.
Piszcie w komentarzach, bo to jest dla mnie ważne, bo...
Rzucił piłkę w pole karne.
Oj, przyjmij.
Czy coś z tego będzie?
Nie.
Obrońca wybija piłkę po tej centrze.
Piszcie w komentarzach, więc jak wolicie, że z pierwszej tylko ten, same akcje, takie najlepsze bramkowe, a i całą drugą połowę.
Pogba. Mogą teraz skarcić rywali. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany. To powinno ożywić sytuację na boisku.
Hmm. Więc piszcie, bo to dla mnie jest opinia Borra, taka informacja bardziej dla mnie.
Ładne, udane przejęcie.
Ten.
Rywal traci piłkę.
Hmm. Nie wiem, jakby to powiedzieć. Hmm. Hmm. Teraz taki mam mętlik w głowie. No po prostu piszcie, bo to razem budujemy tą serię, więc ja będę polegał też na waszej opinii.
Messi. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Polecajcie mi jakichś piłkarzy z Francji.
Szansa! Ale to wybronił!
Ten. Bo bardzo na tym polegam.
I będą mieli rzut rożny.
Ale to dopiero w dalszych odcinkach będą nowe zakupy, więc piszcie w komentarzach, kogo mi polecacie z Francji lub z Ligi Francuskiej.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Lionel Messi.
I pewnie wszyscy będą pisali Fekir, Fekir.
To może dać prowadzenie.
Nie, Fekir, nie. I tutaj też będziemy z, z, z paczek grali piłkarzami na pewno.
Piłka uderza w poprzeczkę i wraca na boisko. I piłka wybita do przodu.
Będziemy budowali nowe składy. Squad Battles zrobimy.
Wciąż mamy Rashford!
E, nie Squad Battles, ten.
No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny.
E, Squad Building, S B C O.
Krótko rozegrany
Hmm. Wiedziałem, że tak będzie.
Strzela!
Ło.
Dośrodkowanie z rożnego i naprawdę niezły strzał, tyle że obok bramki.
Dobra.
Ale jeśli nadal będą tak grać, to prędzej czy później zdobędą gol.
Dobra, postaram się jakoś to szybko rozegrać. Strzelić tą drugą bramkę, bo nie chce mi się grać dogrywki.
Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. No, już blisko pole karne.
Odcinki pewnie będą się pojawiały gdzieś wieczorami.
Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny.
Nie wiem.
Kapitalna gra z pierwszej piłki.
I wiedziałem, że offside. Oj.
Podniesiona chorągiewka, spalony.
Dobra, zmiana jeszcze u nas jedna.
Trener zdejmuje go po naprawdę dobrym występie.
Dobra.
Zapewne chce oszczędzać jego.
Zrobię cięcie krótkie. Dobra, jest dogrywka, więc ją dla was nagram. Ale stres był, bo był faul wolny, którego nie wykorzystałem.
Świetna obrona.
Ej, teraz się zdenerwowałem, że straciłem tą bramkę.
A teraz Gerrard.
Hmm.
Pogba.
Patrzcie, co oni robią.
Messi.
Weźcie, patrzcie, jak, jak oni nudno grają dla mnie.
No, udało się przejąć.
W każdym odcinku będzie jeden mecz.
Uderzenie Cristiano Ronaldo.
Jakby on to wpuścił, to od razu leci na Quicksell.
Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę.
Nie, dobra.
Ach, szkoda tej okazji.
Dobra. Mhm. Dobra, jedziemy z tym.
Laurent Koscielny.
Proszę. No nie, jak oni go wkładał, ten Ferdinand.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Piszcie w komentarzach, czy was czasami też denerwują obrońcy, którzy przyjmują wasze górne podania. Dobra, robię cięcie. Dobra, do przerwy. Do przerwy w, w dogrywce jest zero, jeden jeden ciągle. Więc pewnie widzimy się w karnej, więc...
Tak, tak, proszę Państwa, jest gol!
Gol! Cóż za bramka pechowa!
Ależ on się teraz cieszy!
Aju!
Z tej odległości nie można się pomylić.
To, to co się stało teraz, patrzcie.
Trafił bezradnie.
To patrzcie, Coman wbiegł w pole karne, strzelił i patrzcie, Alisson to hitem.
Ich prowadzenie zapewne zszokowało przeciwników. Chyba nikt się tego nie spodziewał, a tu proszę, zdobywają gol.
Należy się za to sub z dzwonem i łapa w górę, więc widzimy się po końcu. Dobra, jest sto dziewiętnasta minuta, no można powiedzieć, że sto dwudziesta i my prowadzimy po tym niespodziewanym golu dwa do jednego. Czy z...
Podania wyglądają wręcz modelowo, przemyślane, dokładne, od nogi do nogi.
Aj, straciłem piłkę, ale to musi być nasz, nasz mecz.
Są ze sobą świetnie zgrani i widać, że kładą nacisk na technikę podań na treningach.
Mecz, tak powiem.
Bardzo ładnie to wygląda i do tego jest skuteczne.
Wybijam. Dobra, jeszcze może gol. Nie ma faulu, ale to będzie koniec.
Mecz właśnie się zakończył.
Za ten mecz należy się łapa w górę, sub z dzwonem.
Jak tu jasno.
Yy, I piszcie w komentarzach, czy chcecie z pierwszej połowy tylko najlepsze akcje bramkowe, a i całą drugą połowę. Więc na razie patrzcie, trzymajcie się ciepło, pijona.